Jesteśmy w Klinice Odnowy Kolagenowej, gdzie, jak twierdzi Anna Pikura, można na zawsze pożegnać się z największą bolączką kobiecej urody – cellulitem. Statystyki są bezwzględne. Pomarańczowa skórka dotyka blisko osiemdziesiąt procent kobiet. Dermatolodzy kompletnie nie wiedzą, jak sobie z nią radzić. Dlaczego, Pani Aniu?
Cellulit to problem o skomplikowanym podłożu. Nierównomiernemu rozłożeniu tkanki tłuszczowej towarzyszą zmiany włóknisto-obrzękowe w tkance łącznej, co utrudnia mikrocyrkulację i odżywienie tkanek, jak również usuwanie toksyn. Stąd tak ważne jest działanie na wielu frontach w przypadku celulitu, czyli połączenie intensywnego masażu z aplikacją odpowiedniego kosmetyku, jak również odpowiednia dieta i odpowiednia ilość ruchu.
Ten odpowiedni kosmetyk, to rozumiem, wciąż mowa o kolagenie aktywnym biologicznie.
Dokładnie, w tym przypadku chodzi o kolagen A P Bioactive grafitowy, który aplikujemy do masażu.
Mhm.
Tak jak w przypadku liposukcji, również potęguje on efekty zabiegu, czyli wygładza skórę, zwiększa napięcie, wyrównuje nierówności, likwiduje pomarańczową skórkę.
Czy ten masaż wykonujemy tą naszą już znaną maszyną Time Machine?
Tak, masaż wykonujemy również urządzeniem Time Machine, urządzeniem wielofunkcyjnym. W tym przypadku ma ono na celu ujędrnienie skóry i wygładzenie nierówności. Masaż ten polega na połączeniu masażu klasycznego przy użyciu skomplikowanych rolek z masażem podciśnieniowym.
Mhm. Czy to jest bolesne?
Jest to zabieg niezbyt przyjemny, natomiast jest możliwość regulacji natężenia w zależności od wytrzymałości klienta.
Mhm. Ale jest jeszcze opracowany specjalny masaż dedykowany takim newralgicznym kobiecym punktom jak uda i pośladki, prawda?
Tak, opracowaliśmy specjalistyczny masaż firmowy Shapely Touch. Jest to nasz autorski masaż antycelulitowy na uda i pośladki. Jest to masaż manualny.
Mhm.
Czyli jeśli ktoś ma przeciwwskazania do dermomasażu, może korzystać z masażu manualnego lub poddać się innemu zabiegowi, który mamy w ofercie. I jest to zabieg A P Oxylux.
Czy to są wszystko zabiegi czy masaże połączone nieustająco z tym naszym kolagenem,
Tak, przy wszystkich tych masażach jednym ze składników jest oczywiście nasz produkt sztandarowy A P Bioactive Collagen.
który oczywiście potęguje działanie takiego masażu i takiego zabiegu, tak?
Dokładnie. I potęguje działanie innych składników, które używamy podczas zabiegu.
Czyli możemy powiedzieć, że żeby mieć piękną sylwetkę, piękną skórę, fantastyczną figurę, wystarczy używać kolagenu aktywnego biologicznie i oczywiście masażu, który możemy wykonać samemu w domu.
Oczywiście masaż i aplikację kolagenu można wykonywać samodzielnie w domu, nawet się powinno, przynajmniej raz dziennie wieczorem, w miarę możliwości nawet dwa razy dziennie.
Mhm.
Natomiast bardzo istotna jest też odpowiednia ilość ruchu, picie dużej ilości wody mineralnej, odpowiednie oczyszczanie skóry przed udaniem się na spoczynek
No. No i też chyba dieta.
i odpowiednia dieta oczywiście.
No właśnie. Czyli cóż, żyjmy zdrowo i pięknie. Stosujmy kolagen, aktywny biologicznie oczywiście, masujmy się codziennie, a efekty przyjdą bardzo szybko.